Jak kupić bilety na mecz FC Barcelony? Jeśli marzycie o zobaczeniu tego kultowego klubu na żywo, to bardzo dobrze trafiliście, bo dzisiaj przejdziemy krok po kroku każdy etap, żeby zdobyć bilet. Mecz FC Barcelony to jest niezapomniane doświadczenie. A do nagrania tego filmu zainspirowaliście mnie właśnie wy. Przynajmniej kilka razy w tygodniu dostaję wiadomości od was na Instagramie. Jak kupić te bilety, gdzie je kupić, bo nie macie o tym zielonego pojęcia i nie wiecie, jak się za to zabrać. Ale szczerze, wcale się wam nie dziwię, że chcecie jechać na ten mecz, bo ta drużyna to jest coś więcej niż klub. Camp Nou, czyli dom i stadion FC Barcelony. Aktualnie nie wejdziemy na Camp Nou, bo jest remontowany. Czy to oznacza, że jesteśmy bezdomni? Trochę tak. <laughs> Ma być on dopiero oddany w maju, ale wiecie, jak to jest. Hiszpanie się nie spieszą, więc może być to nawet później niż w maju.
Tak w maju ma wyglądać nowy stadion Barcelony. Jest aktualnie styczeń. Jeżeli oni wyrobią się do maja, to przysięgam, będzie to ósmy cud świata, bo póki co to jest słabo.
Mój pierwszy raz na Camp Nou był w 2012 roku i wyglądałam wtedy tak. To ja i mój ówczesny crush Gerard Piqué. A bilety z tego meczu mam do dziś. Wtedy kupowanie przez internet nie było tak popularne, więc te bilety kupiliśmy po prostu kilka dni wcześniej przed meczem w kasach przy stadionie. Za jeden bilet daliśmy 140 euro i za cztery bilety dla całej rodziny wyszło
Ponad 2000.
Był to sektor, który jest najbliżej murawy i siedzieliśmy w takim miejscu, że ja widziałam ławkę rezerwowych tak gołym okiem, nie musiałam sobie przybliżać lornetką. To były naprawdę jedne z droższych biletów. Ale skoro nasz dom Camp Nou to jeden wielki plac budowy, to w takim razie gdzie Barcelona rozgrywa swoje mecze?
Na Stadionie Olimpijskim, tak zwanym Stadionie Miejskim, który jest po zupełnie innej stronie miasta niż Camp Nou i ma bieżnię sportową, lekkoatletyczną bieżnię, bo jest to stadion olimpijski. I przez tą bieżnię jest naprawdę fatalny widok, tak jak to możecie zobaczyć z niektórych miejsc.
Czy to może spowodowało, że mniej ludzi chodzi na te mecze, albo że może bilety są tańsze? Oczywiście, Cały ten film będzie poświęcony temu, jak kupić bilety na stadion olimpijski na mecz FC Barcelony.
że nie!
Jeżeli wrócimy na Camp Nou, to odświeżę wam ten film i powiem wam, jak kupić wtedy bilety na Camp Nou. Na meczu Barcelony na Stadionie Olimpijskim byliśmy trzy razy i trzy razy, trzy razy i trzy razy przeżywam zawał serca. Kupowanie biletów na mecz to jest najbardziej stresująca rzecz, jaką w życiu robiłam. To jest gorsze od matury. Tylko dlatego, że musisz tam podać swoje wszystkie dane. Jeżeli się pomylisz, to nie masz możliwości zmiany tych danych. Najgorsze jest też to, że odwołają ci lot, to nie jesteś w stanie nic zrobić z biletami.
Przepadają.
Ja zawsze kupuję bilety na tej samej stronie, czyli na oficjalnej stronie FC Barcelony. Na biletach bardzo łatwo można kogoś Oficjalna strona Barcelony to jest najpewniejsze miejsce, w którym nie zostaniecie oszukani.
oszukać.
Handluje się podróbkami koszulek, spodenek, szalików, czapek, wszystkiego. Ludzie wiedzą, że piłka nożna jest ogromnym zainteresowaniem na całym świecie, więc po prostu Próbują na podróbkach albo na fejkowych biletach się dorobić. Wiem, że są strony, które organizują wyjazdy grupowe, gdzie masz od razu lot, hotel, zakwaterowanie i bilet na mecz. Ja z tego nigdy nie korzystałam. Ja po prostu nie chcę wyjazdu grupowego. Ja chcę zawsze zorganizować sobie wyjazd na własną rękę. Sama szukam hotelu, lotu, sama sobie kupuję bilety na mecz. Nigdy nie korzystałam przez pośrednika, przez na przykład strony
Kup bilecik na meczyk, meczyki Barcelona, tanie bileciki.
Wiem, że te strony istnieją, ale nigdy z nich nie korzystałam i póki co nie mam zamiaru. Jeżeli to się zmieni, to wam powiem, czy to nie był fejur. Więc teraz przy samym kupnie dopiero zacznie się zabawa. Sama! Ale zanim kupimy, to zrobimy przerwę na jedzenie. Oczywiście z cateringu Pomelo. Zamawiajcie sobie. Link do ich strony i kod zniżkowy znajdziecie w opisie tego filmu.
Przejdziemy sobie etap kupowania biletów razem. Wchodzimy na ich stronę i wybieramy futbol męski. W tej zakładce pokaże nam się terminarz meczy domowych, czyli meczy, które będą grane w Barcelonie. Zrobimy sobie taką symulację na dzisiejszym meczu, który będzie rozgrywany właśnie dzisiaj wieczorem, kiedy to nagrywam. I tutaj macie wybór. Możecie sobie wybrać zupełnie podstawowy pakiet albo VIP Premium. Ja nigdy nie korzystałam z VIP Premium, może kiedyś skorzystam, ale ja zawsze kupowałam na Basic. Wbijamy i widzimy wszystkie sektory i miejsca, które możemy sobie wybrać. Każdy sektor tak naprawdę ma inną cenę i wszystkie ceny macie podane. Bardzo fajne jest też to, że klikając na konkretny sektor pokazuje Wam się przybliżona wizualizacja 3D, jak z tego miejsca może wyglądać murawa i jak to jest daleko, czy też blisko. Wolelibyście bliżej, czy nie zależy Wam na bliskości, po prostu chcecie oddychać jednym powietrzem z Lewandowskim. Najdroższy bilet będzie kosztował prawie 900 zł. Ale jak spojrzymy na kolejne mecze, to są mecze, w których najtańszy bilet, czyli z najgorszą widocznością, będzie kosztował około 200 zł. Czerwone to jest na górze, niebieskie to są na dole, więc możecie sobie mniej więcej obczaić cenowo i wyglądowo, jak to stoi. Próbujemy sobie kupić bilet taki, który ostatnio kupowałyśmy. Tutaj Was przeniesie do kupna. Ej, co to jest?
Co? Są wybory miejsc? 3 razy kupowałam te bilety i ani razu nie wiedziałam, na którym miejscu będziemy siedzieć, bo nie było czegoś takiego. Ja nie wierzę, ej, aż muszę napisać do Magdy, serio.
Tego wyboru miejsc wcześniej nie było. Wtedy przenosiło Was od razu już do płatności. To jest mega teraz fajna opcja. Wow, to jest ekstra. Polecam Wam wybrać miejsca, które są blisko schodów, dlatego że ludzie co chwilę chodzą kupować jedzenie, picie, siku. I polecam Wam wybierać miejsca gdzieś tak najlepiej po środku. Załóżmy, że miejsca wybrane i po prostu przechodzimy dalej, klikamy continue. Że ile pieniędzy to będzie kosztowało. Musimy uzupełnić nasze dane. Imię, nazwisko, telefon i region, z którego jesteśmy. Tutaj też będziecie musieli wybrać plus 48. Dalej podajecie dane wszystkich uczestników. Tutaj wybieramy ODER, tutaj podajemy numer dowodu osobistego lub paszportu, jeżeli będziecie korzystać. I podajemy każdego osobnika oddzielnie. Jeżeli jedziecie rodziną, to matkę, ojca, dzieci. Każdy musi mieć tutaj swoje dane wpisane. I najgorsza część, czyli zapłacenie za bilety.
Zapłaciliście, pieniądze zeszły Wam z konta. Teraz dostaniecie potwierdzenie złożenia zamówienia na bilety na waszego maila. Więc podajcie takiego maila, którego używacie sobie na co dzień. Potwierdzenie zamówienia nie jest jeszcze waszym biletem. Od momentu kupienia biletu mijają 24 godziny i przyjdzie do Was potwierdzenie waszych danych osobowych. Dane osobowe jeszcze raz wypełniacie po 24 godzinach, kiedy ich system to zamówienie na wasze bilety po prostu przemieli, przetrawi. No nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Najważniejsze jest to, że maile od Barcelony wpadają w spam. I mi na przykład to wpada w oferty, bo musicie śledzić, kiedy dostaniecie tego drugiego maila, żeby wypełnić wasze wszystkie dane. Jeżeli nie wypełnicie danych z drugiego maila, to nie będziecie mieli biletów.
To jest mega, mega istotne.
Wtedy jak już wyślecie swoje dane, czekacie, aż oni wyślą wam bilety. Jak dostaniecie bilety, nie wstawiajcie tego nigdzie. Nie wstawiajcie tego na Instastory, na TikToka, nigdzie, bo tam jest kod QR i cały bilet. Bo już tyle razy były takie akcje, że ktoś swój bilet na mecz czy na koncert wstawił na story, ktoś to zobaczył i wszedł sobie na jego bilecie. Bo ja wiem, że niektórzy wolno myślą albo wcale.
Przeczytałam kiedyś taki komentarz, że kupiliście mega tani bilet, ale od osoby trzeciej. No właśnie, tutaj gdzie się znajdujemy, czyli przed stadionem, są osoby trzecie, czyli tak zwane osoby, które sprzedają bilety nielegalnie. Więc wy sobie kupujecie taki bilet, jest tanio, jest dobrze. No nie zawsze, bo idziecie zeskanować bilet, a się okazuje, że on nie działa. Odwracacie się, a tego gościa już nie ma, uciekł, kasę wziął, a bilet nie działa, więc uważajcie na takie osoby i omijajcie je.
Niektórzy z was pomyślą sobie teraz, ej, w sumie spoko, kupię sobie bilet na przykład już na maj, bo grają wtedy z Realem Madryt. Nie kupujcie biletów z dużym wyprzedzeniem. My miałyśmy taką sytuację, że miałyśmy lecieć na mecz w sobotę, a ja chwilę przed wyjazdem stwierdziłam, że sprawdzę, na którą on jest dokładnie godzinę. W Google pokazało mi, że mecz jest w piątek, a nie w sobotę. Nie dostałam żadnego maila o tym, żadnej informacji, nic. Oni po prostu sobie przełożyli ten mecz, nikomu nic nie mówiąc. Zamiast lecieć w sobotę do Barcelony, to musiałyśmy lecieć już w piątek, więc musiałyśmy kupić dodatkowe bilety lotnicze, dodatkową noc w hotelu. Dopłaciłyśmy do całego tego wyjazdu jeszcze 5000 złotych, żeby być szybciej na tym meczu. Nawet jeżeli kupujecie bilet na piątek, sobotę lub niedzielę, to nie oznacza, że on na pewno się wtedy odbędzie. I do samego końca sprawdzajcie, jaki to jest dzień, bo będziecie mieli tak samo jak my na mecze z totalnymi średniakami, czyli drużynami, które nie są w ogóle ciekawe, a są też takie w Hiszpanii, które są na końcu tabeli, może być wystawiany rezerwowy skład. Jeżeli wybieracie się na mecz, na który bilet jest tańszy, bo mecz jest ze słabą drużyną, to pamiętajcie o tym, że możecie na przykład nie zobaczyć Lewandowskiego, bo trener zdecyduje się wystawić rezerwowy skład. Przy słabszych drużynach nie macie nigdy pewności, że zobaczycie te największe gwiazdy, więc jeżeli już lecieć i wydawać pieniądze, to spróbujcie wybrać się na taki mecz, który jest rangą wysoko. Wybierzcie mecz z drużyną, która jest wysoko w tabeli, wtedy będziecie mogli mieć pewność, że zobaczycie i barcelońskie gwiazdy, i gwiazdy też z tej drugiej drużyny. Teraz na pewno już dla was jest wszystko jasne, ale jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze pytania, zadajcie w komentarzu, no i koniecznie napiszcie mi, na jaki mecz chcecie lecieć.